Silnik, kto by się spodziewał, co? Yamaha Y Z F dwieście pięćdziesiąt, rocznik dwa tysiące bodajże ósmy. Yy, czyli ta na aluminiowej ramie, ale bez zbiornika w ramie, ponieważ tu mamy zaślepione te kanały. I taki temat. Co się stało? Dlaczego jest rozebrany? Hmm, dlatego jest rozebrany, że właściciel chciał sprawdzić, co się stało, ponieważ się zblokował silnik. Teraz akurat ja go ruszyłem, ale jest zatarty na korbie. Ja go wczoraj przełamałem troszkę, ale chrupie wszystko zblokowało. O, teraz stanęło. O, widzicie? Widzicie, Andrzej, widzisz? Zblokowało go na korbie. Po prostu stanął podczas jazdy. Cylinder uszkodzony, tłok również. Znaczy to akurat tam tłok to najmniej istotny, ale no cylinder uszkodzony. Głowica płyteczki cieniutkie, jeszcze jakby je lekko liznąć, to już nie zostanie ich nic. I, no i co? No remont. Mam cały motocykl, silnik, jak i właśnie resztę części, to a tam już sprawa właściciela, że tak powiem, nie będę tego przynosił, bo, bo widział, bo rozebrał, także nic to nie zmieni. W pudełeczku przyniesiony silnik elegancko, więc będzie, że tak powiem, pierwsze odpalenie. Mało tego, yy, zawieszenie przód tył, no i tam standardowo gaźniczek, nie? Tak, żeby to było wszystko pewne. Myjka się grzeje, słychać może w tle takie buczenie, to właśnie myjka. Mogę sobie umyję od razu i będzie elegancko, więc rozkręćmy co i jak to wygląda, bo sam jestem ciekaw, czy coś tam w środku się nie popierdzieliło. Jedno i drugie. Udar, udar albo nie udar. No mocny to udar, jak słaby to, to zgas. Pod górkę, nie? Na podjeździe. Podkładka. No jeszcze zdrowa. Jeszcze zdrowa. Dobra. I to robimy tak.
To tam za afera z samego rana. Sekunda. Widać, widać, jestem. Strasznie mi się, że tak powiem, jakiś upierdliwy przedstawiciel trafił. Ja wiem, że to praca, taka praca, to nic na to nie poradzę, ale jak komuś mówię dziesięć razy, że nie chcę, no to no ile można? A, wyłaź. Jeszcze jakieś reklamy, agencje reklamowe, bo mi kurde jeszcze reklam trzeba. Jeszcze, jeszcze tego brakowało. Ale tak jak mówię, każdy gdzieś musi pracować. Nic to nie jest strasznego. Tylko po prostu tego namawiania nie lubię. Że tylko oni i nikt inny. Ciężko, nie będę się marnował, pójdzie klucem, a przez to ruszam śrubokrętem, żeby sobie nie obkręcić na samym początku. Dobra. Pam, pam, pam. Tu i także się odkręca, bo to często lubi pęknąć, ale poszło. Poszło. Ruszyło, ruszyło. Hmm, tutaj się wyciągnie tego dinksa. Pierwszy jest mosiężny, także nie bardzo. Sprężynka na razie została, ale pójdzie i sprężynka. Łyk kawy. A jeszcze sobie sprawdzę, ile tam myjka się nagrzała, żeby mi to zaraz kipieć nie zaczęło, co? czterdzieści jeden stopni, to jeszcze czterdzieści. Albo trzydzieści, nie pamiętam na ile ona tam ustawiona. Dobra, dobra. siedemnaście. Zajdzie w rękach. A co to jest luz? To cały wał chodzi przód tył. A co my tu mamy? Coś tego typu. O, chyba trafiłem. Lewy. Lewy, lewy, gra. I dziewiętnaście. O, coś puściło. Czy to koło magnesowe, czy mi coś w łokciu? Nie wiadomo, ale coś poszło. Klin jest, jest. Ściągnie się go. Za chwil kilka.
I tu imbusik też się go ruszy ręcznie, <clears throat> żeby go sobie nie obrócić. No, widzę taki mały, jakiś drobny. Mogłoby to mieć miejsce. O, nie ten. Jeszcze mniejszy, czyli jeszcze drobniejszy w takim razie. Generalnie był taki jeden gość, co tak mówił. Generalnie zrobiłem. Wszystko zrobił. A to można by to porównać do tego, jak koń przywiózł węgiel, nie? Taki tam żarcik. Ludzie węgiel przywiozłem. A koń mówił, teś kurwa przywiózł. A to węgiel, nie węgiel, cokolwiek można by wstawić. To tak samo tam było. Zrobiłem generalnie. Zabetonowałem, zazbroiłem i tak dalej. Tak. Lokalne pajace, którym się wydaje, że wszystkie rozumy pozjadywali na świecie. Dobra. Cewki zdrowe, zdrowe, nie nadpalone, nic, gra. Dobra, nierząd. Pam, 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 pam. Dobra, a jak wygląda koło na wale? Pod rozrząd. Kurwa, nie wygląda dobrze niestety. Czy źle nie jest? Nie jest ostre. No nie, nie. Źle widziałem. Nie jest źle. Będzie jeszcze gwizdać, jest dobrze. Dobra, to co? Może przejdźmy sobie na drugą stronę. No, bo z tej strony byłoby na razie, jeśli chodzi o, o połówki, to tyle, tak. Zdjęcie zrobię. Zdjęcie zrobię. Gdzie mam telefon? Tutaj. A, jeszcze nie zablokowany pewnie. A bateria znika. Cenny prąd. To fota. Pyk. A może tak troszkę z góry. Jest. Na głośnik. I jedziemy dalej z koksem.
A też coś było rozkręcane. Albo nie przykręcone, bo tak lekko idą śruby. To nieistotne. Yamaha chyba jako jedna z jedynych ma tulejki tutaj i przynajmniej to się odkręca dobrze. Znaczy odkręca. I uszczelkę zwykłą papierową, bo te o-ringi, to zakładanie tego to jest tragedia. Zwłaszcza w C R F-kach, gdzie zazwyczaj ten o-ring jest minimalnie za, za długi. No coś tu jest przeszlifowana pokrywa. O, coś było rozkręcane, bo śruby od kosza w palcach idą. Może właściciel jak coś tam sprawdzał, to sobie zaglądnął. Dobra. Uszczelka od razu w troty. Gwincik jest, jest, to już jest dobrze. No czasem go, no może nie tyle, że nie ma, co, co jest go mało. Lub czasem też nie ma. Dobra, to sobie coś ściągnę. Od razu. Filterek oleju. A też nie przykręcony. No, właściciel pewnie po zblokowaniu silnika coś tam zaglądał, co się podziało. Jak bardzo się to wszystko rozpieprzyło. A widzę, że dość, bo sporo opiłków. No, bywa. No jest w środku sreberko, kamera nie złapie, ale jest. Jest grubo w każdym razie. No ale jak się zblokowała, zblokował korbowód, no to co ma być w środku? Fiołki. Chyba nie bardzo. Pom, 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 pom.
Poszło. No i są opiłki takie już większe nawet. Ło, panie, to jest ciekawostka. Kanał olejowy, który idzie do wału. No, resztki łożyska. To trzeba wszystko dokładnie umyć później, aby się historia nie powtórzyła. Czyli zatkany kanał, o który właśnie tutaj wchodzi i w wale do korbowodu idzie. Łyk kawy. Bo można sobie narobić, że tak powiem, bigosu, czy tam zrobić sobie psikusa, jeśli by tego nie... Śruby zwykłe. Jeśli by tego nie, yy, nie zrobić tak jak trzeba, nie? Śruby pod kosz. Znaczy pod kosz. Na kosz sprzęgłowy. Podkładka. Tak. Ale takie tematy zamawiam w ciemno zawsze. Także to już jest zamówione. Dobra, przyjechał jeden kontrahent, muszę iść coś pogadać. Zaraz wracam. Dobra. Tutaj niestety nie da się tak ściągnąć jednego z drugim, bo podkładka po środku. O, tak. Ale jeśli sobie nie ruszyłem tarczy przekładek, to powinno teraz wejść. O. Tak właśnie miało być. Tego. Dobra. I dalej lecimy. Ok, co my tu mamy takiego jeszcze bezkolizyjnego do wyciągnięcia? Bez rozkręcania. Wałeczek. No, troszkę się go papierem liźnie i będzie. Dobra, bezkolizyjnego byłoby tyle. Czyli na razie szczypce pościągam to, co trzeba. No, byłaś, kurde, pysk.
Tutaj trzeba ruszyć ręcznie. Dobra, co tu dalej takiego w miarę na szybkości? Pompa oleju. Pompy, bo są dwie. Na razie drobnica, udar będzie za, za sekundę. No tak, pompy, pompy do wyjebania. <clears throat> To na pewno. Także wzrośnie kwota. I to szybko. W Yamahach pompy nie są tanie, ale myślę, że będzie to dobrze widoczne gołym okiem. A nawet nie okiem, a kamerą gołą. Naga kamera. No. Wewnętrzny śmigło coś nie bardzo. To się troszkę przytarło, bo chrupie. No ale też środek jest tragiczny. Ale po zewnątrz no nie jest źle. Nie, nie wmieliło aż tak bardzo opiłków poza obrys pompy. No to chociaż tyle. No ale dobra, pompę oleju domówić. Kurde, no szkoda, bo no to droga rzecz. No ale jeśli to ma być zrobione dobrze, no to trzeba.
Dobra, porozkręcane dość sporo. Wałeczek niech tam się wysunie, ale w jednym miejscu wypadnie tylko. No, jest sporo tego sreberka wewnątrz. Dobra, zmiana tacki. No, i tak to wygląda. Yy, kolejna rzecz, którą muszę zamówić, domówić, bo już tam... A co, nie przejdziesz przez zębatkę? No, lekko mu trzeba pomóc delikatnie. Yy, mianowicie, tą korbę, mianowicie, mianowicie. Tę korbę to chyba mówiłem, teraz się akurat kręci, ale o, tutaj się blokuje w losowym miejscu. O, tak teraz. No to nieważne, blokować się blokuje. Taki był powód rozbiórki tego silnika. Yy, kanał olejowy, to też mówiłem w korbowodzie. To tam nic to nie jest nowego. Kolejna sprawa. Yy, widzę, że smok pompy oleju też jest aż nadto interesujący. Troszkę tam silikonu to nie problem, ale problemem jest To. To bym powiedział, że tak średnio. Wszystko jest do gruntownego mycia. Każdy kanał, wszystko trzeba być sto procent pewnym. Kolejna sprawa. Odkręciłem tą blokadę oczka i wyłap-, wyłupana jest. Ktoś to chyba jakimś śrubokrętem próbował. No, to tutaj patrzcie, co jest z drugiej strony. No, tak się kończy zatarcie na korbowodzie. Pięknie sypie wszędzie. Także oczko by też wypadało świeże. O, właśnie tu dobrze widać. Jest wyłupane jakimś dziobakiem. Dobra, tulejka od kanału pompy. Na razie na bok, później łożyska do wyciągnięcia. No, tulejka nie wyjdzie. To nie będę jej krzywił. Skoro nie chce wyjść w dobroci, niech siedzi. Eee, to kartery na razie. Tutaj na bok. Trzeba łożyska powyciągać z nich. I skrzynia biegów. Ten zajebisty patent Yamahy z tymi wodzikami, który to tak rzadko chce współpracować, jeśli chodzi o rozpołowienie się. Nie da się po prostu osiek wodzików wyciągnąć i, i rozpołowić elegancko. Jakby to wyszło chociaż połówka, to też nie bardzo. No bo wiadomo, skrzynię trzyma. Dobra, to się jakoś tam siłowo zmaltretuje. Jakby tylko wybierak wyszedł, to, to już będzie dobrze. Oddać śrubokręt. Cóż tam poleciało? Podkładka. No, to ja to sobie już zmaltretuję młotkiem i przecinakiem. No ale tak to wygląda wszystko. Trzeba pomyć, wyczyścić, pozamawiać to, co było niepewne i będzie składanie pewnie z pierwszym odpaleniem. A na razie, tak jak zawsze, jak coś nie idzie delikatnie. Żeby nie było, wyszło. Wodziki. A tam takie minimalne ślady są, ale, ale naprawdę jest poezja smaku i aromatu, że tak powiem. Skrzynia zdrowa. Jak na Yamahę to nie jest oczywiste. Zdrowo wygląda. Sprzęgła kłowe boczne. Hmm? Hmm, hmm, hmm. Dało się? Dało się jakoś tam. No, dobra, fajna, nara.